Witam Was w odcinku szóstym. Tutaj widzę, że coś się stało. Musiało mi coś nie zapisać na serwerach, że nagle tak. No tu jeszcze jeden. No jakoś tutaj przejdziemy. No i tutaj y, wbudowałem y, parę y, szybów naftowych i rozbudowałem y, skład handlowy na ropę, aby osiągnąć y, K G ropy naftowej, które potrzebujemy mieć dziewięć tysięcy sześćset, mamy już osiem tysięcy dziewięćset, jak widać, już dziewięć, więc powinno nam się udać. dziewięć tysięcy osiemset jest potrzebne. Jak na razie nasze miasto ładnie wszystko współpracuje. O, już mi zatwierdzono K G ropy naftowej. Wybudujemy gdzieś tutaj. Potem je rozbudujemy w tą stronę, aby je ulepszyć. Co potrzebujemy, żeby je ulepszyć? Zobaczmy. Dzienny zysk na ropie naftowej musi być sto sześćdziesiąt tysięcy. Czyli robimy coś takiego jak to. Czekamy, aż się wszystko zapełni. No, tutaj by się przydało paru samochodzików, bo ubogo mamy z tym. Dobrze. Tak widzicie, tutaj budowałem jeszcze raz rury odpływowe, bo znowu mi się tutaj pojawiło, że o właśnie mamy znowu zamknięte i zatrudniamy. Brak pracowników. Więc musiałem drugi raz wybudować. Pamiętacie, tutaj budowałem, zniszczyłem, ale niestety się znowu pojawiło. No i jeszcze raz musiałem budować. Ale może zaliczę osiągnięcie, które nadziewane kanalizacji, nadziewane kanalizacji, tak? Nadziewanie kanalizacji, mając minimum dziesięć tysięcy mieszkańców, za, zapobież problemom ze ściekami, używając tylko rur odpływowych. No, tu widzę, że fabrykami coś mi krzyczą z fabrykami.
No, tu już tam się ładnie zapełnia. Chcemy osiągnąć sto sześćdziesiąt tysięcy. Będzie trzeba jeszcze raz wybudować jedną. Wybudujmy, bo będziemy się starać potem o drugą rozbudowę. Albo nie, na razie nie budujmy. Wybuduję potem mm, do rafinerii, nie, do składu portowego. Będę mógł wtedy wybudować dużo więcej tego w jednym składzie, więc nie budujmy na razie drugiego składu. Tutaj coś ze śmietnikami nam krzyczą.
It's a back with Sim Frosh, Lisnet Panah.
Jakaś impreza. Jest godzina szósta pięćdziesiąt. Tak, zrobimy to. Mam nadzieję, że się uda, bo to już trzeci raz podchodzę do tego. Zobaczmy. Zobaczmy. No powinno się udać, bo jest dwieście czterdzieści na osiemset, więc zostało do zebrania pięćset parę, więc powinno się udać. Tu znowu pracują ścieki. Jak widzimy, z ropy tutaj już zarabiamy osiemdziesiąt dwa tysiące dziennie, więc jest naprawdę dobrze. Tu już nam się zapełnia. Będziemy rozbudowywać ten budynek. Jakie ropy naftowej. No, to ładnie towary przyjmuje skład handlowy od fabryk. Gęstość drogi nie będę tutaj upgrade'ował dróg, bo fabryki nam się powiększą i będzie brak pracowników. Wiadomo, że większa fabryka, tym więcej pracowników. Liczmy, że jakbym wybudował tutaj, upgrade'ował budynek, to to by się pojawiły cztery czy pięć fabryk i pisałoby, od razu by wyświetliło, że napisane by było, yy, że jest brak pracowników, więc szkoda, szkoda tego niszczyć, niech tak będzie. W fabrykach nigdy nie upgrade'uję dróg. Zawsze trzymam tym średnim poziomie. Nie robię, nie robię największych. Oczywiście w mieście to upgrade'uję na full. No to widzę, że już tam prawie się zapełnia. Mam nadzieję, że starczy to plus to, co tu zbiorą na osiągnięcie stu sześćdziesięciu tysięcy. Chociaż może na pewno się wybudujemy, potem to usuniemy.
Tak, potem to usuniemy, żeby nam to nie przeszkadzało. Zniszczymy ten jeden, ten. Postawimy jeszcze jeden. O. K G handlu jeszcze możemy wybudować. A czemu nie? Wybudujmy K G handlu. Może gdzieś tutaj. Yy, powiększy podatki, żeśmy nagle nie zostali, żeśmy nie byli zdziwieni, że mamy na minusie na godzinę. Yy, tu widzę, że osiągnęliśmy. Możemy wybudować dom burmistrza. Nie wiem tak naprawdę, co on daje. Wiem, że tutaj ludzie są szczęśliwi, ale to tak naprawdę nie przekłada się na procent. Tu komercyjne są bardzo do dziewięćdziesięciu pięciu procent prawie. Więc super. Stało się najlepiej tylko troszeczkę ich postawić, wtedy wszystko elegancko współpracuje. Jeszcze może zobaczę, żeby rozbudować, co ja potrzebuję. Dzienny zysk na ropie naftowej. sto sześćdziesiąt tysięcy, dobrze. A tu, żeby rozbudować, to co ja potrzebuję? Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Takie, to będzie gdzieś chyba... Gdzie ja to szukałem? Tu. K G handlu. No już mogę postawić port handlowy. To poczekajmy z tym jeszcze. Tutaj gdzieś wybudujemy. Po tej stronie. Tutaj. Potem to zlikwidujemy. O, zobaczycie, co zrobimy. Teraz wam wszystko pokażę, tylko już tą ropę zaakceptujmy. Czyli sprzedajmy sto sześćdziesiąt tysięcy. Jak się zapełni. Odcinki będę chciał robić piętnastominutowe. Teraz się muszę zmieścić, bo czasami mi wychodzi, że ma siedemnaście, nie zauważę, zapomnę. No i mi dzieli niestety w YouTube na party. Czyli jeden odcinek jest czternaście pięćdziesiąt, a drugi odcinek jest minuta pięćdziesiąt, prawda? Nie chcę, żeby tak, bo zapominam po prostu o tym i na YouTube tylko mogę dać piętnaście minut filmu. No to jest dopiero konto niedawno przeze mnie założone, więc niestety będę musiał się pilnować w tych piętnastu minutach, żeby nie było potem takich kwiatków jak tam, że w nawiasie jeden na dwa, dwa na dwa. Będę chciał tego uniknąć. Mam nadzieję, że nie zapomnimy o tym. Tak w odcinku chyba piątym czy czwartym i trzecim. Tak było, żeby podzielone na party. Jeden odcinek.
Dzienny zysk na handlu. Super, wszystko będzie ok. Jak widzimy, sporo zarabiamy. Czy jakieś budynki do opuszczenia są? Jeden. To pewnie fabryka, tak. Proszę, jak się nam się brudno robi. Mamy już dwanaście tysięcy ludu, więc ścieki powinny pracować. Mogę to wszystko, chociaż miałem osiągnięcie zdobyć. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, ale bardzo to mi zanieczyszcza glebę. A zobaczycie. Proszę bardzo. Więc albo poczekamy jeszcze. Poczekamy. To wyłączymy. Spróbujemy osiągnięcie zdobyć. Tak. Tutaj. Niech chwilę popracuję na tym, zobaczymy. Tu wyłączyliśmy. Teraz tutaj się jeszcze zapełni. Zbliża się dziesiąta minuta naszego filmiku. To ja muszę to kontrolować, żeby nie zapomnieć. Tu wyłączyliśmy, dobrze, zamknięte przez burmistrza. No i gdzie to osiągnięcie jest? Powiedzcie, może następnego dnia dopiero. Z całego dnia to podliczy. Jak na razie zapobiegamy. Nie pali się na żółto, że czegoś tam niewystarczającego jest, tak? Wytwarza trzydzieści dwa, przepustowość sto pięć. Więc y, może się uda. Trzeba poczekać jeden czy dwa dni. Może osiągnięcie będzie zaakceptowane. Jak najczęściej mi się zdarzało, że wszystkie katastrofy na środku mapy, najczęściej tak miałem, prawda, na środku naszego terenu powstają, idą w jakimś kierunku. Tam tylko U F O i zombie są w różnych miejscach. Trzęsienie ziemi też mi zawsze powstawało koło środka, więc nigdy tak naprawdę nic nie buduję na środku, żeby nie mieć problemów potem. No, już możemy sprzedawać. Zobaczmy, czy uda nam się osiągnąć te sto sześćdziesiąt tysięcy dziennie. Albo jeszcze nie, bo to zacznijmy od nowego dnia. Żeby nie było potem problemów. Jak się tutaj dwunasta pojawi, to zrobimy to. Najwyżej tutaj też troszeczkę ściszę, bo... O Jezu, nie to.
Ustawienia. Audio. Głośność efektów trochę. O, to przeszkadza bardzo. Mamy dwunastą minutę. Więc zobaczymy. No to jak szybko sprzedało nam. A nie, to jakiś z grafiką coś. Nie, no jest pełne. Tak, to nie wiem, dlaczego takie puste się porobiło. Hm. Nie wiem. Jest trzynasta minuta gry. A będziemy kończyć. W następnym odcinku pewnie będzie... Co tu się pali takie małe? A tutaj taki mały budynek. Będziemy tutaj sprzedawać. Zobaczymy, jak to będzie. Dobrze, jak to się przedstawia. Ok. Czyli pewnie około godziny dwudziestej drugiej tutaj zakończymy ten odcinek. Na razie naprawdę super nam idzie to miasto. On się już spali, bo już widzę, że straż pożarna w ogóle nie przyjeżdża. Nie wiadomo dlaczego. O, może ulepszyć. A to już w następnym odcinku. To żegnam się z wami, zapraszamy do, zapraszam do no, następnego odcinka. Dzięki za oglądanie. Jak się podoba, to łapka w górę bym poprosił. Jak nie, to w dół. Dzięki, na razie.